W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża Bolesna, przychodzę do Ciebie, aby w ciszy i w samotności spotkać się z Tobą i Twoim Synem, którego trzymasz na swych kolanach. Wiem, Matko, że zostaliśmy odkupieni krwią Twojego Syna. Wiem jednak i to, że dla naszego zbawienia nieoceniona jest wartość Twoich łez, boleści i współcierpienia. Ty jesteś dla nas wzorem pokory, wzorem cierpliwości i niepojętej ofiarności. Udziel nam, bolesna Matko, choć trochę ze swej miłości, nadziei i wiary. Naucz swego milczenia, ciszy i skupienia. Daj nam trochę swej świętości, wierności oraz cierpliwości. Naucz postawy służenia i wyrzeczenia. Matko bolesna, cierpienie wypełniło całe Twoje życie. Dobrze poznałaś, co to ból i łzy. Swoje cierpienie umiałaś jednak zmienić w modlitwę, w pełną ufności pieśń do Boga. Proszę o dar takiego przeżywania cierpień dla ludzi chorych oraz dla nas, gdy nadejdzie godzina naszego cierpienia. Maryjo, swoim tak przemieniłaś oblicze świata. Znasz cenę tego słowa. Wiesz, ile kosztuje wierność temu słowu. Naucz nas powtarzać je za Twoim przykładem. Matko, tu na ziemi najtrudniej dostrzec sens cierpienia. Tylko mądrość, która umie oczami Boga spojrzeć na dzieje człowieka, umie w cierpieniu dostrzec wartość ubogacającą, zbawczą. Ukaż nam sens naszych cierpień, pomóż zawierzyć Bogu, pozwól współdziałać z Tobą w dziele przemieniania siebie samych i świata. Amen.